W wydarzeniach 24 już teraz zaglądamy razem z Zuzią Wirtek-Lewandowską do najnowszych prognoz pogody. Witaj, Zuziu.
Dzień dobry.
No i dzisiaj już odrobinę inny poranek nas przywitał. Wczoraj mogliśmy narzekać, że trochę chłodno, że pochmurno, że miejscami deszczowo. Dzisiaj w wielu miejscach jednak zaświeciło słońce, przebiły się te promienie przez chmury.
Tak, już jest poprawa faktycznie zauważalna. I to w słońcu, ale także w temperaturze. Już dzisiaj przede wszystkim cieplej o poranku, ale i w drugiej części dnia cieplej, bo do 27 stopni. Natomiast no nie wszędzie to słońce nas przywitało. Faktycznie na zachodzie tutaj cały czas utrzymują się chmury i tam także już teraz opady deszczu. Ale w drugiej części dnia i właśnie nad tymi miejscami, nad którymi zaświeciło słońce o poranku, czyli chociażby w Warszawie, ale także na wschodzie Polski, na Podlasiu, na Lubelszczyźnie, to i tutaj w drugiej części dnia przybędzie chmur i uwaga, ostrzegamy przed burzami, które dzisiaj niemal w całej Polsce. Najtrudniejsza sytuacja, jeżeli chodzi o burze, będzie na południu Polski, w Małopolsce. Tutaj do tego intensywne opady deszczu, ale także silny wiatr. Zapraszam teraz na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy. I w ciągu najbliższej doby jeszcze cały czas pogodę w Polsce będzie kształtować układ niskiego ciśnienia i towarzyszący mu deszczowo-burzowy front atmosferyczny, który już o poranku na zachodzie Polski przynosi nam opady deszczu oraz chmury. Ale w drugiej części dnia w stolicy Polski także burzowa aura, nie tylko w Polsce, bo na ogół w Europie będą dominować chmury, będą pojawiać się opady deszczu, ale nie wszędzie, bo w Paryżu, w Londynie, na Półwyspie Iberyjskim, w Atenach i w Bukareszcie tutaj słońca i błękitnego nieba nie zabraknie. W tym momencie u nas słońca nie zabraknie chociażby na Podlasiu, ale też w Warszawie, na Lubelszczyźnie czy w Olsztynie. Już na pozostałym obszarze już teraz przewaga chmur na niebie, gdzieniegdzie przylotne opady deszczu się pojawiają, ale jest już dość ciepło. Chociaż na zachodzie jeszcze 16-17 stopni, to na wschodzie czy w Warszawie już teraz 21 stopni na termometrach. W drugiej części dnia zachmurzenie duże już w całej Polsce i niemal wszędzie będą pojawiały się opady deszczu oraz może zagrzmieć tylko na Podkarpaciu czy w Białymstoku, tutaj bez opadów. Najchłodniej będzie w Kołobrzegu, tylko 19 stopni, ale zdecydowanie cieplej na południu, na południowym wschodzie Polski, bo do 27 stopni. Wiatr na ogół umiarkowany, ale podczas burz może być silny i porwisty. Uważajmy. I uważajmy na drogach. Mamy końcówkę weekendu. Dużo osób będzie dzisiaj wracało z wypoczynku weekendowego i może być gęsty ruch na drogach, a do tego warunki atmosferyczne będą utrudniać nam podróżowanie, może być ślisko. Zachowajmy szczególną ostrożność. I taka pogoda niestety nie będzie dobrze wpływać na nasze samopoczucie. Temperatura odczuwalna będzie zbliżona do tej widocznej na termometrach i będzie wahać się od 18 do 27 stopni.
Na koniec jeszcze raport smogowy. Tak stan jakości powietrza prezentuje się wszędzie i wszędzie jest bardzo dobry i dobry. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.